Witam was w już takiej miarę normalnej dalszej części z DayZ Standalone. Czy jak to woli po prostu pełnej, w sumie nie pełnej, ale po prostu dużej wersji DayZ. Na szczęście mamy tą naszą postać. Wszedłem na jakiś chyba serwer nieoficjalny. Że mi stworzyło nową postać i się zdenerwowałem. Na szczęście znalazłem jakiś polski działający serwer, do którego można jak normalny człowiek wbić. Odpalmy latarkę, żeby było coś widać. No, włącz się. No i dobra, mamy dobry ping. Ogólnie sukces. Control spacja, ktoś mówi. Tak, control spacja. Zjedz Snickersa, bo gwiazdorzysz na wizji. Oj tam, oj tam, oj tam. Przy okazji będę sobie popijał herbatkę. Dobra, herbatka nie jest zła. Jak to mawiają najstarsi górale ze Szczecina. Wyłącz latarkę, bo lagi. <laughs> Bez jaj. Chwila, czy to jest budynek, w którym ja byłem, czy ja tu jeszcze nie byłem? Bo nie pamiętam, jak wtedy ostatnio miałem laga i w którą ja stronę żem poszedł. Nie wiem, czy ja tu już byłem, czy ja tu nie byłem. Czy co? I zobaczymy, jak dużo zależy od serwera, jeżeli chodzi o zombiaki. Jeżeli chodzi o zombiaki i jeżeli chodzi o loot. Teraz gramy na zupełnie innym serwerze, ale nadal połączonym tą całą siecią, tym całym hive'em, czy jak to teraz się nazywa. Tu jest lipa. <laughs> Nie no, na serio. Włączyłeś latarkę i zaczęło mi ścinać. To ja bym tego nie upatrywał problemu w latarce. Że ścina. Kurde, w tych szopach nic kuźwa nie ma. Nic. Kompletnie nic. Syf. Syf, kiła i mogiła. Mam nadzieję, że jakoś jesteśmy na serwerze dla normalnych ludzi, czyli dla Polaków. Przynajmniej będzie można się z tymi ludźmi dogadać w jakimś ludzkim języku. Ile trwa doba w DayZ? Nie wiem, ile trwa doba w tym DayZ. To też dużo zależy od, kiedyś przynajmniej zależało od serwera. Aktualnie nie mam zielonego pojęcia. Dobra, czy ja już tu byłem? Ja już tu byłem, ja tu miałem desynchronizację i mi ogólnie padł serwer w tym miejscu. Więc sprawdźmy te domostwa. Może coś ciekawego tu znajdziemy. Może jakiś plecak, racje żywnościowe w sumie trochę mniej mi były potrzebne. Bardziej miejsce, żeby to wszystko gdzieś mieć, gdzie chować, bo aktualnie specjalnie mam... Nawet jakbym coś fajnego znalazł, to niespecjalnie mam gdzie to schować. O, rękawiczki. Boże, tu są naprawdę rękawiczki.
Postać właśnie założyła rękawiczki. <laughs> Mega. Po prostu mega. Ale ej! Ej, ej, ej! Nie, chociaż szczerze, mogę teraz zrobić albo kask motocyklowy, albo tą maskę. Maska wilka jest genialna, zostawiam sobie ją. Robi się jasno. Kuźwa, gdzie wam się robi jasno do jasnej cholery? Jeżeli wam teraz się robi jasno, to ja nie mam pytań. Chyba przed oczyma wam się robi jasno. Chodźmy, sprawdźmy, czy coś tu jest. Nie, nic nie ma. Tu nic nie ma. A tu... Też pustka. Nie zrobiło się na dworze jasno. To jest ciemno jak w dupie. Wiadomo gdzie. Nie, gdzie wam tu się kuźwa jasno zrobiło. Nie mam zielonego pojęcia. I wolę chyba nie wiedzieć. Aaaa! Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie! Błagam, zostaw! Idź pan! Czy pani. Zostaw!
I like
Leave me alone, please! <laughs> Dude, come on!
love. Yeah, I'm coming out. Stand still for a while, please.
Co on gada? Co on kuźwa gada? W sumie tak, to przez latarkę, prawda? Może biegnie za mną. <laughs> Zapowiada się maraton. Ej, zgubiłem go. Tak jakby go zgubiłem. <laughs> Gimbus. Ej, robi się jasno. Albo mi się wydaje. Dobra, zgubiłem Gimba. O Boże.
Jetzt geht die Communication bei mir nicht mehr weg.
Słyszę go. Czy coś słyszałem, że ktoś coś gadał? Ej, coś tu latało w ogóle. Tak, gang motocyklistów mnie goni, ta. Dobra, uciekam. Uciekam. Run, moskit, run. Tylko czemu mi się świeci jeszcze latarka? Dobra. Boże, lecę z pięściami na wierzchu. <laughs> No i teraz jest kuźwa w chuj ciemno. A latarki nie załączę, bo jak załączę latarkę, to mnie dorwie pan motocyklista. Nawet nie mam, nawet jakbym chciał, to mu nic nie zrobię, to może go uderzę z piąchy. Jezu, dogoni mnie chuj. Może, <laughs> no znalazł mnie. Znalazł mnie. <laughs> Nie. Nie. <laughs> Zostaw mnie. Leave me alone. Please, leave me alone. I won't tell anybody. You're a bad person. Very, very bad person.
Problem is, I'm proud of it.
That's not good. <laughs> Gość jest dumny, że jest zły. Może. Trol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 o. Trololololo.
Just
Trololololololololo. Trololololo. You know we can do this forever. <laughs> Or some one of us will fall. <laughs> Kuźwa. Benny Hill time. <laughs> Czemu się położył? Czemu się kuźwa położył? A, nie zjem tego, nie zjem sobie niczego, bo... Czy on naprawdę zemdlał?
Ej. <laughs> Umarł. <laughs> Gościu umarł. <laughs> O mój Boże. Nie, nie wierzę. Umarł. <laughs> O Boże. Nie wierzę. Po prostu kuźwa nie wierzę. Stwierdzam zgon, bo umarł, tak. Ej, to nasza dobra, jakby nie patrzeć, nie? Co on tu w ogóle ma? Canteen. T-shirt. Wiecie, co by nam się przydało? Otwierasz do puszek. Przydałby nam się. Tak, komary go po... A przynajmniej mamy teraz plecak i młotek. <laughs> Gimbus. Tak kończą frajerzy, szmato. Nie mogę go uderzyć. Właśnie chcę go dobić, ale nie mogę. Niestety nie mogę chama dobić. A tam szczęście, <laughs> to wszystko było zaplanowane. To wszystko było zaplanowane, moi drodzy. <laughs> O Jesus. Co to kuźwa było? Nawet nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Nawet nie wiem, gdzie ja przebiegłem, cokolwiek. Gdzie mam biec? Jakieś rady, gdzie biec teraz? A tam bardzo ładna, oczojebna kurtka, nie narzekać. Właśnie taki jest plan. Zwabiać i zabijać. <laughs> Zabijać śmiechem. Albo ewentualnie akcentem. To brzmi jak dobry plan, nie sądzicie? Zabijanie akcentem to moja specjalność.
To już wiem, czemu był taki zdesperowany, żeby mnie zabić. Wszystko jasne, chciał coś zjeść albo się napić. Cholera wie, od czego tak naprawdę umarł. Ale to... Co to kuźwa jest? Restauracja? Ale to by miało wtedy sens, dlaczego był takim złym człowiekiem. Dobrze mu tak, kuźwa. Na pochybel skurwysynom. To znaczy zabójcom. Kuźwa, czemu tu nigdzie nic nie ma? Lepiej graj z full gamą. Nie, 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 nie. Nie tak tę grę zaprojektowano, <clears throat> żeby grać z full gamą. Niestety problemem w tym momencie nie jest widoczność. Problemem jest to, że ja po prostu nie wiem, gdzie jestem. Puszkę właśnie. A czy da radę puszkę? To jest bardzo dobre pytanie. Czy możemy puszkę otworzyć śrubokrętem? Nie, nie możemy. A młotkiem? Też nie możemy. Więc pod tym względem jest lipa. Użyjmy bandaża, nie wiem po co, ale go użyjmy. Przynajmniej go zużyjemy. Lataj po wszystkich domach i szukaj mapy, no ale tu latałem już po kilku domach i nic nie ma. Więc niespecjalnie jest sens po co latać. Może nie ma to jak... Czy to jest oświetlenie? Co tu jest? Gdzie do jasnej cholery w ogóle jestem? Ktoś pamięta, jaka to była mieścina? Przebiegnijmy się. W takim rozrachunku. Polska. Tak. Ej, zombiego widzę, zombie widzę. Ej, ej, ej. Widzę zombie. Widzę zombie. Dzień dobry. Droga pani. Da się pani zaprosić na jakąś herbatkę albo inną kawkę? O, hej ho! Mówię do pani. Nie słucha mnie kompletnie pani, nie zwraca uwagi. Kompletnie. Olała mnie. Czuję się taki olany.
Chyba lampka, boże, lampka. Dobra, wszystko jest puszkowane. Co to jest?
No.
Kurwa, jakiś troll. Jakiś kurwa troll. Na ogólnym gada?
Oh, noch wieder. Cool, kann ich auch umbringen.
Na pewno? No nie wiem. O, wieżyczka. Boże, wieżyczka, Jesus, antena. O, tam jest ta nasza pani, nie wiem, czy ją widzicie. I gdzie my pójdziemy stąd? To jest pytanie. Zobacz, to jest... Czy to jest... Że nie widzę. Idą linie wysokiego napięcia. Gdzieś. Nie wiem gdzie, ale gdzieś idą. Sprawdźmy na mapę. Pamiętacie, gdzie ja byłem? Czy to była Msta, czy to była Polana? Gdzie idą linie wysokiego napięcia? Czy młotkiem zombiaka nie poradzi? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, boję się. Dobra, idziemy przed siebie. Polana, tak? A jeżeli pójdę wzdłuż tych linii wysokiego napięcia, to co się stanie? To co się wtedy stanie? Dojdziesz do cywilizacji. No właśnie niekoniecznie. Mam teraz rozwidlenie. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie warto pójść. Idę. Niech mnie prowadzi intuicja. Idziemy tędy. To będzie martwy zaułek, znając życie.
Może moja postać jest zmęczona. Smutek. Żadnej przyjaznej duszy na razie nie spotkałem. Spotkałem <laughs> niezbyt pozytywnie do mnie nastawioną osobę. Na szczęście to dla niej skończyło się źle. Dla mnie w sumie całkiem dobrze. Niech prowadzi cię kobieca intuicja, ta. Czuję się unsteady, czyli nie... Unsteady, czy taki... Cholera, brak mi słowa na przetłumaczenie tego. Popełnił <laughs> samobójstwo, tak, zobaczył mnie, albo usłyszał mój akcent i postanowił, że nie. Nie może żyć na tym świecie z osobą, która ma taki akcent jak ja. Bardzo możliwe. I feel dizzy. Kręci mi się w główce. Ciekawe. Jep, jep, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy. Dizzy senny. No to jest jak tłumaczyć. Szczególnie moja postać robi się zmęczona. My head throbs. Czyli moja głowa co? Ej, albo mi się wydaje, ale właśnie zrobiło się tonację jaśniej. Nie pogardziłbym, gdyby się zaczęło robić naprawdę jaśniej. Czy to kiedyś jest dzień, czy tylko noc? No teraz jest ogólnie mamy porę nocną, niestety. I ona trwa chyba tak samo jak pora nocna w świecie realnym. Tak mi się wydaje. Dobra, no. Jesteśmy spragnieni, ale na razie tak chyba lekko tylko spragnieni. Tak mi się wydaje. Na serwerach LA jest dzień. No tak właśnie. Na pewno bardzo fajny ping jest. Ej, gdzieś doszedłem. Jednak moja kobieca intuicja gdzieś mnie zaprowadziła. Nie, na bank jest teraz naprawdę na bank jest odrobinę jaśniej. I w ogóle niebo ma trochę inny kolor. Idź krzakami. Moski, to ty masz kobiecą intuicję. No, każdy ma kobiecą intuicję. <laughs> Mniej więcej. Gdzie ja teraz doszedłem? Gdzie mnie, kurde, zawiało? Usiąść na chwilę. Można w ogóle usiąść? Tak jak to było w DayZ? Nie, nie można. Przynajmniej ja nie mogę znaleźć klawisza odpowiedzialnego za to. On chce spać, tak. Ciekawe, jak mam zasnąć.
Jak znajdę asfaltową szosę, to jestem w niebie. Czemu? Co mi da asfaltowa szosa teraz? Kurde, ale tamto spotkanie <laughs> z tamtym kolesiem było zaskakujące. Gdzie kurde jestem? Jakiś znak drogowy czy coś? Na razie nic nie wiem. To wygląda na dość sporą mieścinę. Nie wiem jaką, ale sporą. Sprawdzę sobie na mapie. Może dojdę. Może to jest polana już? Nie, no nie. Może górka. Chyba też nie. Ciężko powiedzieć. Gdzie są samochody? No w tym DayZ chyba jeszcze nie ma samochodów. O, jest jakiś znak. Ej, znowu zrobiło się jaśniej. Ctapoe. Co to jest kuźwa Ctapoe? Co jest kuźwa Ctapoe? Staroje? No, gdzie są Staroje? Aha, no to kawałek przeszliśmy, ale to już blisko do Czarnogórska. Ponoć F1, F3 to animacje. No mi... O, siema. Tak na środku drogi. Na pewno nikt mnie nie znajdzie. A, to jest poddanie się, okej. W lewo odbija się na południe, okej, zapamiętam to, aczkolwiek tam... Chciałem tu zbadać kilka miejscówek. Jak tu z lutem w tych miejscówkach jest. Potrzebuję czegoś się napić. Czy mam jakieś picie? Dupa, nie mam. Słyszałem zombiaka. Jezu, zombie. Boże, goni mnie. Shit. No, młoteczku, chodź tu.
No hello. No giń. Boże, no. Boże. A. Nie mam w coś trafić z tego młotka. Cholero jedna, giń. Czemu ty jeszcze żyjesz? No hello. Hop, hop. Hop, hop. Zdychaj, ścierko. Zdychaj. No chyba... Młotek chyba nie jest najlepszym sposobem na zabicie kogoś, podejrzewam. Może nie być najlepszy sposób, żeby zabić zombiaka. Tak, do kuchni, ścierko, dokładnie. Nie no, ja nie spocznę, póki tego czegoś nie zabiję młotkiem. Że nie da się tego młotkiem zabić, to nie wiem, po co to jest młotek. Bez toporu nie ubijesz, no to jeżeli bez toporu nie ubiję, to jest fail. No, giń. Straciliśmy przytomność. <laughs> No to fail. <laughs> O, no to fail. <laughs> O.